Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, a to kolejny odcinek ze Scrap Mechanic, w którym przedstawię wam najciekawsze projekty dotyczące pojazdów z kosmosu. Dlatego przechodzimy sobie do pierwszego z nich. Jak widzicie, jest to statek kosmiczny, taki prom kosmiczny bardziej. No i dobra, przechodzimy sobie zatem do prezentacji. Prezentuje się on mniej więcej tak, a raczej więcej. No, design jest ogólnie ładny, tutaj wszystko ładnie się utrzymuje, a za chwilę przejdziemy sobie do testów. Dobra, zobaczcie ją może od tego, co się dzieje po kliknięciu tego. Patrzcie. Tu się ładnie wszystko opuszcza i nasz statek się postawia. Wygląda to naprawdę super, szczególnie to działanie takie. Możemy sobie teraz otworzyć drzwi i spokojnie wejść do środka. Mamy tutaj, jak widzicie, cały system sterowania wraz z szybkami. Tutaj mamy kibelek. Nie, to krzesełko akurat, dobra, sorry. Tutaj mamy drugie drzwi. Tutaj te jedne możemy sobie oczywiście zamknąć. Tutaj mamy górę, możemy sobie też popatrzeć na niebo. Zobaczcie, wszystko się tu ładnie otwiera. No i tutaj są schowane silniki. Całe zasilanie. Dobra, przejdziemy sobie zatem do miejsca pasażera. No i nasz prom już w całej okazałości. Tak, na razie tych przycisków bazowych nie klikam, one są do prowadzenia pojazdu. Piątkę natomiast... Oj, źle kliknąłem. Piątka popycha nasz ten, dobra. Szóstka nie wiem co. Siódemka otwiera drzwi. Ósemka drugie drzwi. A dziewiątka górę. Dobra, zatem spróbujemy sobie wystartować. Przez kliknięcie jedynki. Dobra. Co tu się dzieje? A. Te klapy, czyli to jest sterowanie nasze. Podlecimy sobie. I widzicie, teraz sterując tymi klapami możemy zmieniać nasze położenie. Dobra, to startujemy w kosmos w takim razie. Trochę nas znosi. Dobra, może tak sobie polecimy. Będziemy lecieć do przodu. Jak śmigłowiec. A, jeszcze możemy się przejść na boki. Wszystko tutaj mamy. Ja sobie oczywiście wyszedłem, ale dobra. Teraz jest git. Spróbujmy sobie podlecieć ciut w górę. O, żeby się nie rozbić. Dobra. No i powiem wam, że lata się tym bardzo przyjemnie. Możemy sobie tutaj elegancko latać. Obniżać nasz lot, możemy sobie lecieć w górę. O, teraz się wbijamy w powietrze. Lecimy sobie w kosmos. Jak widzicie, wszystko pięknie tutaj gra. Lecimy sobie w kosmos. O. Naszym promem. Możemy sobie jeszcze ciut go dać wyżej. Może będziemy się wyżej wzbijać. Chociaż tak było ok. No troszkę przechylmy.
Dobra, może w drugą stronę. O. O, nie aż tak. Gościu, wracaj, wracaj. O, teraz jest git. No, jak widzicie, lecimy bardzo wysoko tym promem. Jest zabawa fajna. Włączmy silniki. Wow! Wyskoczmy sobie. To cześć, promie. Ja lecę. No i prom leci sobie w kosmos, a my sobie spadamy. Jak widzicie, poleciliśmy naprawdę wysoko. Nasz prom jeszcze troszkę widać. A, bo też będzie spadał, no to będzie widać. Ale FPS-y spadły. Mamy nasz prom. Dobra, lecimy zatem do kolejnego projektu. A kolejnym naszym projektem jest Space Car, czyli auto takie do poruszania się po kosmosie, a raczej po planetach w kosmosie. Wiecie, o co chodzi. Jak na przykład lądujemy na Marsie czy na Księżycu, to właśnie do tego jest to autko. Takie bardziej bym chciał księżycowe autko, ale wygląda super. Design jest ładny, ogólnie jest całe takie pokryte niebieską farbą. Może nie całe, niebiesko-białe. Tutaj mamy silniczki. Tutaj możemy sobie gdzieś pewnie wejść i otworzyć klapę. Zaraz zobaczymy, gdzie tu jakieś przyciski są. I need to use, halo. Dobra, to jest silnik. O, tutaj gdzieś musi być wejście. No, tutaj musimy to otworzyć jakoś. Tutaj mamy jakąś kaczuszkę, ale ogólnie zobaczcie, jakie jest ładne. Musi gdzieś tu być wejście. Tu są jakieś ten, to tego nie będę ruszał, żeby tu nie zepsuć. Ale gdzieś tu musi być to wejście. Chociaż nie wiem, bo tu mamy szybkę, może to nie ma być takie. Co o tym myślicie? Może to nie jest do jeżdżenia? Nie, no musi być do jeżdżenia, za chwilę sobie zobaczymy. Ja bym po prostu tą szybkę rozwalił jakoś. Halo. Proszę mi to otworzyć. Ja tu muszę wejść. Właśnie. Tak się wchodzi do tego auta. No bo nie ma tu nigdzie wejścia. Wow, jakie ono jest szybkie. Te ogromne koła sprawiają, że mega się fajnie jeździ. Strasznie taka duża przyczepność jest. Pomimo tego, że wydaje się, że nie, to bardzo dynamicznie skręca na wszystkie kierunki, zobaczcie. I mega się trzyma tej trasy. Możemy bez problemu skręcać, robić manewry. Także autko jak naprawdę super. Tylko no, ciężko wykminić, jak tu wejść. Nie ma tu nigdzie żadnych klikaczy, przełączników. O! Tu był, dobra, jestem ślepy. Damy sobie go na nowo. Tu był, jestem ślepy, popatrzcie. To teraz sobie możemy dać go na nowo. Okej, mamy go z powrotem. Teraz możemy sobie go włączyć. A właśnie faktycznie tutaj był ten przycisk. Ja go nie zauważyłem. O, widzicie, nam się wszystko pięknie otwiera. Wcale nie musimy tutaj korzystać ze zniszczenia tego. Możemy sobie tu spokojnie wejść. Teraz to zamknąć.
I usiąść. O, jeszcze radyjko mamy. Dobra, co my tak? Radyjko wyłączmy. Na dwójce mamy klakson. Wow! Patrzcie, co to robi. Możemy zmienić swoją pozycję, jak się na przykład wywrócimy. To jest od otwierania klapy. Piątka to jakieś dodatkowe silniki chyba, tak? Piątka... Nie. Nie wiem, co ta piątka. Za chwilę się dowiem. Coś tam chodzi pod piątką. Dobra, ale to z tym, jak się wywrócimy, jest genialne. Wiecie co, przetestujemy sobie to na tej drugiej mapce za chwilę. Zobaczcie. Możemy sobie... Wow. Możemy sobie tym autem skakać. Różne rzeczy robić. Naprawdę jest świetne. Patrzcie, co tu się dzieje. I ono się zawsze obróci. Nieważne, czy będziemy tak, czy tak, ono się zawsze obróci. No, to auto jest naprawdę genialne. Muszę sobie przetestować na zwykłym świecie, także widzimy się dosłownie za kilka sekund. Okej, ludzie, jesteśmy już w zwykłym świecie. Możemy sobie teraz spokojnie wsiąść do naszego auta i je przetestować. No, tu jest ciut gorzej się wchodzi, ale zaraz, zaraz tu wejdziemy, spokojnie. Gdzie tu jest mój przycisk? O, z drugiej strony był. Dobra, mniejsza. Tutaj, za trawą się schował. O, nawet mogłem wsiąść bez tego przycisku. Dobra, możemy sobie jechać. Zobaczymy teraz, jak tu się jeździ po tych górach. No i zobaczmy. Z tą funkcją postawiania się. Jak widzicie, możemy bez problemu sobie pokonać wszelkie góry, wszelkie trudności. No, przejdźmy sobie na przykład tak. Jak widzicie, możemy teraz to wyłączyć. Przez co możemy się teraz spokojnie postawić. Spróbujemy sobie wjechać na tą górę. Myślę, że z tym autem będzie to możliwe. Oczywiście ze zmianą tych kół. Zobaczymy, czy nam się uda. O, chwilę, bo sobie klapę otwarłem. Dobra, na tą górę się tak uda wjechać, bo tu jest normalnie wjazd. Ale myślę, że... O, zobaczcie, jak się tu na przykład wywalimy. Wow, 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 dobra. Może do wjeżdżania po górach to nie jest, ale spokojnie zawsze możemy się podnieść. Popatrzcie, takie rzeczy można tym autem robić. O, i pięknie. Ja cały czas tą klapę otwieram. Do tyłu też normalnie jeździ. Ale do przodu ma napęd silnikowy. Odrzutowy silnikowy. Byśmy to otworzyli, to co, będzie latać? No niestety nie, a szkoda. Fajnie by było, gdyby to latało. Chociaż powiem wam, że tak też się da. Tylko to wtedy nie lata. To jest bardziej raczej do obracania. Ale byłoby super, gdyby też to latało.
No ale pomysł tak genialny. Dobra, przejdziemy sobie do kolejnego pomysłu. Okej, ludzie, przejdziemy sobie do kolejnego pojazdu, którym jest takim marsjański łazik, tak się to też nazywa. No, wygląda może niezbyt ciekawie, chociaż swoją funkcjonalność ma fajną z tego, co widziałem. Ale za chwilę sobie wam to wszystko pokażę. Dobra, jak widzicie, prezentuje się on właśnie tak. Tutaj mamy amortyzatory w liczbie sztuk 6. Tak, zgadza się. Dobra, przejdziemy sobie zatem na górę. Tutaj trzeba wskoczyć. I tutaj mamy klapeczkę. I jak widzicie, na jedynce... O, na jedynce sobie zamykamy tą klapę. A na dwójce... O, na dwójce skraszowała mi gra, ale teraz już normalnie wszystko działa. Zobaczcie, na dwójce to auto lata. Możemy sobie podlecieć jakiś kawałek, gdzie chcemy i to wyłączyć. Także to jest właśnie... Teraz to ma sens, to auto księżycowe. Bo możemy sobie na przykład spokojnie, widzicie, podlecieć. Jakaś górka czy coś. Dobra, może ściszę trochę dźwięk, bo jest ciut głośno. A, bo to się za każdym razem resetuje. Dobra, teraz powinno być ok. I jak widzicie, może powtórzę jeszcze raz. Na dwójce możemy sobie wszystkie górki przelatywać. I w tym celu udamy się znowuż na zwykłą mapkę, także widzimy się za kilka sekund. Jesteśmy na naszym świecie, także możemy sobie przejść do testu sprawnościowego w zwykłym terenie. Dobra, przejdziemy sobie tak jak poprzednio na górę. Tu sobie wejdziemy, zamkniemy i wsiądziemy. Dobra, możemy sobie teraz pojeździć, zobaczymy, jak się sprawuje właśnie na tych pagórkach, bo załóżmy, no, jedziemy sobie przez Marsa, no i chcemy, może ten kamień po prostu chcemy go ominąć. Włączamy sobie dwójeczkę i kamień mamy ominięty. Także jak widzicie, zastosowanie ma to bardzo fajne. Przejdziemy sobie jeszcze tą górkę. Wiadomo, może on pod jakieś góry tam nie będzie wjeżdżał, ale myślę, że z takimi pagórkami poradzi sobie spokojnie. No i mamy tutaj pagórek. Włączamy sobie nasz tryb latania i możemy sobie bezproblemowo ten pagórek ominąć. Bez najmniejszych problemów. Po prostu sobie go przeskakujemy, tak jakby, przelatujemy nad nim. Mamy tu jakieś, jak widzicie, też nierówności, kamienie. Po prostu sobie bez najmniejszych problemów przelatujemy przez nie. Jest to super sprawa. Także na takie tereny właśnie pagórkowate to autko jest idealne. Polecam wszystkim. Nie no, naprawdę fajne jest. Myślałem, że będzie gorsze, a tutaj się okazało, że naprawdę fajne autko. Możemy sobie bez problemu latać. Dobra, przetestujemy sobie jeszcze. A, on ma sensory, widzicie, nie obraca się też tak. Zobaczymy, czy teraz mi się obróci. No, teraz już mi się chyba obróci, a spróbujemy sobie podlecieć. I jakoś, jak w sensie chodzi mi o to, jak z naszą stabilnością. Czy możemy się teraz tu obrócić jakoś? No, no niezbyt, widzicie? Czyli to jest minus tego auta, stabilność. Ale myślę, że i tak uda mi się go obrócić w końcu, chociaż...
Chociaż nie wiem, ciężko, muszę wam powiedzieć, ciężko. No, obrócić się go chyba nie da, także będziemy musieli sobie go postawić na nowo. Ale to było wszystko na ten odcinek. Jeśli się podobało, to zostaw kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmików. A ja się z wami żegnam i do usłyszenia.